Paweł Oksanowicz, witajcie. Polski biznes nie zna granic. O tym dzisiaj będziemy mówić i to mówić wieloma głosami. Jak i dlaczego rozwijać polski biznes za granicą? Komu się udało, a komu się udaje i może wskazać błędy, jakich należy unikać w ekspansji zagranicznej firmy. Program powstał podczas serii warsztatów w całej Polsce zorganizowanych przez Bank BGŻ BNP Paribas, Ośrodek Dialogu i Analiz Think Tank, Fundację Centrum Stosunków Międzynarodowych i Kancelarię Prawniczą DZP. Spotkania odbyły się już w Lublinie, Rzeszowie i Łodzi, będą jeszcze we Wrocławiu i Gdyni. I gorące pozdrowienia dla tych miast. Na początek o tym, dlaczego trzeba rozwijać polski biznes za granicą, rozmawiam z członkiem zarządu banku BGŻ BNP Paribas, panem Bartoszem Urbaniakiem.
Trzeba rozwijać biznes polski poza Polską, bo z jednej strony mamy się czym chwalić, z drugiej strony w Polsce też czasami trochę miejsca zaczyna brakować, więc naturalny sposób rozwoju to wyjść poza granicę.
Ale łatwo z pewnością nie jest, bo wychodzenie poza granicę wiąże się z budowaniem sieci partnerów, z finansowaniem takiego biznesu, no i z wieloma innymi rzeczami, poznawaniem kultury. Jak bank pomaga polskim przedsiębiorcom w wychodzeniu tam dalej?
Choćby poprzez organizację czy współorganizowanie takich spotkań jak dzisiejsze, kiedy staramy się podzielić pewną wiedzą, jaką mamy, my można powiedzieć, że ten etap w pewien sposób mamy już za sobą, dlatego że jesteśmy elementem dość potężnej grupy finansowej, jednej z największych na świecie. Bank jest obecny w 80 krajach świata. Poza tym wiadomo, no przedsiębiorcy, jeżeli tylko wyjeżdżają, to ten etap wywożenia majętności całej w walizce w postaci walizki pieniędzy i mokasynów no już minął. Banki pomagają również poprzez bezpieczny transfer środków, pomoc w zakładaniu firm za granicą, poprzez zastosowanie pewnego rodzaju standardów rozliczeń, które dla nas nie stanowią jakiegoś kłopotu, a dla przedsiębiorców, którzy funkcjonowali dotychczas na rynku krajowym, no to jest pewnego rodzaju nowość. Bank może to w tym pomóc, dostarczyć odpowiedniej wiedzy.
Przysłuchiwał się pan rozmowom, które prowadziliśmy podczas spotkania. Co panu się rzuciło w oczy?
Wie pan co, ja pracowałem w ogóle na 3 kontynentach, także mogę powiedzieć, że mam kilka obserwacji takich, no oczywiście ja obiektywny nie jestem, bo jestem Polakiem, ale to, co mi zawsze imponowało wśród nas Polaków, Polacy chyba nawet nie do końca sobie zdają sprawę z tego, jak są odważni. Siedzi taki pan, nie będziemy tutaj ze względu na możliwość pomyłki cytować pewnie, ale mówi, ja to eksportuję różne rzeczy do 40 krajów świata. Ja pracowałem w Holandii, w Stanach czy w Japonii, to eksporter do 40 krajów świata, choćby wysyłanie nam jedno pudełko swoich rzeczy, to byłby uważany za jakiegoś człowieka w ogóle takiego godnego okładek na różnych pism i tak dalej, a on sam siebie tutaj nawet w Polsce nie uważa za coś specjalnego, no nie kupowali tego towaru tutaj w Polsce, to postanowił powysyłać za granicę. Też trzeba pamiętać, że za granicą bardzo często, i to też jest taki ważny aspekt, Nasz towar ze względu na to, że jest europejski, czasami ze względu na to, że jest polski, ma pewne cechy, atrybuty, których w Polsce nie posiada, czyli nasz chleb jest ekskluzywny. Nasze owoce są uważane za bardzo smaczne, wyjątkowe i egzotyczne wręcz. I to są takie rzeczy, które my też jako naród bardzo inteligentny i potrafiący kombinować, potrafimy wykorzystać.
I jeszcze o tym, jak bank podchodzi do sytuacji, w której no na przykład mamy na Ukrainie taki stan, jaki mamy. Na Ukrainie trwa wojna. Wiele firm polskich tam inwestuje. Czy bank w jakiś sposób pomaga biznesowi ustabilizować tę sytuację?
Na tyle, na ile możemy. Trzeba pamiętać, że Ukraina to jest akurat miejsce dosyć szczególne dla nas też. My jako grupa bankowa tam jesteśmy współwłaścicielem, a właściwie właścicielem jednego z największych banków ukraińskich, więc rzeczywiście nasi klienci tam na Ukrainie najczęściej mają lepiej, ale na tyle, na ile pozwala prawo międzynarodowe. To jest sytuacja zupełnie wyjątkowa, bo to jest kraj w stanie wojny i różnego rodzaju rzeczy, które są możliwe nawet w bardzo prymitywnych czy egzotycznych krajach dla nas, tam na Ukrainie akurat są niemożliwe. Czyli są olbrzymie utrudnienia w transferze środków, bardzo dokładna kontrola pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. Ale oczywiście, wie pan, bank to jest taki biznes, który żyje przede wszystkim sukcesami swoich klientów, ale też pogrąża się wraz z ich porażkami, więc my oczywiście staramy się jak najwięcej móc pomóc klientom, bo wtedy pomagamy sami sobie.
Był to prezes Bartosz Urbaniak, bank BGŻ BNP Paribas. W rozmowie powiedzieliśmy o pewnym przesadnie skromnym polskim przedsiębiorcy, którego zmusiłem do tego, aby chociażby się nam przedstawił.
Dzień dobry, Dariusz Krajda, firma Gabriela, polski producent rajstop, firma rodzinna.
Na jakich rynkach funkcjonujecie? Bo oprócz tego, że jesteście firmą polską, polską firmą rodzinną, to no, jesteście też mocno obecni za granicą.
No tak, rzeczywiście od samego początku istnienia firmy, a właśnie w tym roku obchodzimy 20-lecie istnienia firmy, staraliśmy się sprzedawać nie tylko na polskim rynku, ale także eksportować i no, udaje nam się to z powodzeniem, bo w tej chwili 50% obrotów sprzedaży firmy jest eksportowana.
Jakie kraje?
W tej chwili właściwie grubo ponad 40 krajów tak naprawdę, ale bliżej się zbliżamy do 50 i w zasadzie chyba oprócz Antarktydy na wszystkie kontynenty w tej chwili sprzedajemy, z czego jesteśmy bardzo dumni, ponieważ 95% swojej produkcji sprzedajemy pod własną marką i promujemy i Polskę, i polski produkt tak naprawdę.
Powiedział pan prawie 50 krajów, oprócz tego tam, gdzie jest zimno i rajstop się nie nosi, bo tam coś bardziej...
Tak. No właśnie się nosi, ale akurat no, pingwiny może niekoniecznie, prawda, na Antarktyda, na tej zasadzie, tak?
Co pan powie? Wydaje mi się, że pan nawet jest zbyt skromny na to, co udało wam się zrobić.
Nie.
Jak to było możliwe? Pół setki krajów.
Znaczy, no tak. Znaczy tak naprawdę na początku oczywiście było dość, dość ciężko, ponieważ no, gdzieś jak rozpoczynaliśmy, Polska nie miała takiej technologii, takiego poziomu kultury technicznej, żeby produkować takie wyszukane produkty i fajne, można powiedzieć, tak? No w tej chwili się to bardzo zmienia, no nie ukrywam, że też korzystamy tutaj z dotacji z Unii Europejskiej, ta, która nam pozwala kupować w tej chwili tylko najnowocześniejsze maszyny, które są rzeczywiście najwyższej klasy. No to dalej się nakręca, ponieważ z kolei produkujemy właśnie wyższej jakości produkty i stopniowo wchodzimy gdzieś tam w kolejne rynki. No to jest tak, że zazwyczaj jak się gdzieś wejdzie na jakiś jeden rynek, to no później to pociąga pewną lawinę, że na kolejny. Ktoś widzi nasze produkty, fajny design, fajny produkt tak naprawdę i jak jeszcze gdzieś tam się w dzisiejszych czasach, powiedzmy, kiedy działa doskonale internet i tak dalej, skontaktuje się z naszą firmą, zobaczy, porówna te ceny powiedzmy z produktami, no choćby włoskimi, gdzie tam jest właściwie można powiedzieć jakby no, tematycznik tej naszej produkcji. Okazuje się, że mamy równie fajne albo często nawet fajniejsze produkty, ale na dużo bardziej konkurencyjnej cenie. No i to tak się nakręca powiedzmy, tak?
We Włoszech też sprzedajecie?
Też sprzedajemy do Włoszech, tak.
Stany?
Też, ale oczywiście nie na tyle, jaka jest możliwość tego rynku, no bo problem logistyczny tutaj jakby jest, no Stanów, prawda, to produkt jest dość stosunkowo tani, a jednak pewien dystans do pokonania ma, prawda, także to są inne zresztą troszkę jakby kultura też, wchodzą pewne problemy typu właśnie rozmiarówki, jakieś tam inne takie obwarowania, no handlowe bym powiedział w tym momencie, tak?
Zaimponowałby mi pan bardzo, gdyby powiedział, że w Chinach też sprzedajecie.
Owszem, i to jest powodzenie, sprzedajemy. Powiem panu, że rzeczywiście no to jest taka moja osobista satysfakcja, że większość ludzi importuje, a kiedyś też jak rozpoczynałem biznes w branży odzieżowej jeszcze przed rozpoczęciem produkcji, to też oczywiście importowałem towary z Chin, a teraz mam satysfakcję, że eksportujemy do tego kraju, do Hongkongu, na Tajwan. No to jest bardzo fajne, prawda, że polskie produkty odzieżowe, podkreślmy odzieżowe, tak, mogą być sprzedawane w drugą stronę naprawdę, tak.
Co jest najważniejsze, żeby rozpocząć biznes za granicą?
Wie pan co, wiara w siebie przede wszystkim, tak, że jeżeli masz rzeczywiście dobry produkt i wiesz, że masz ten dobry produkt, to jakby iść do przodu i starać się go sprzedać, a jeżeli on rzeczywiście jest dobry, to on się sam obroni. Tak uważam, tak naprawdę. I my to robimy, no.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Był to pan Dariusz Krajda, właściciel firmy Gabriela. Dzisiaj w programie Bizon, biznes odpowiedzialny i nowoczesny w Muzo FM mówimy o możliwościach rozwoju małych i średnich polskich firm za granicą. Te duże sprzedają chociażby pociągi, tramwaje, autobusy, rowery, alkohol, leki, inwestują w paliwa, a te małe i średnie przedsiębiorstwa co jeszcze robią za granicą?
Moje nazwisko Krzysztof Cieślak, prowadzę taką firmę z branży szklanej, nazywa się Huta Szkła Finezja. Właśnie po różnych tam przejściach, przekształceniach aktualnie jesteśmy spółką z ograniczoną odpowiedzialnością.
Jak się panu teraz rozwija biznes za granicą?
Nie najgorzej, w zasadzie cała nasza, powiedzmy, dochody to w większości przypadków biorą się z obrotu z zagranicy. Głównie jesteśmy na rynku tutaj europejskim, tak zwanej Starej Unii. No, próbujemy też swoich sił na takich różnych tam rynkach, powiedzmy, w cudzysłowie nazwijmy egzotycznych.
Jak na przykład?
Na przykład to są kraje takie Ameryki Południowej, tak jak Brazylia, czy powiedzmy Izrael, czy nawet tam kraje gdzieś z dalekiego świata, jak Sri Lanka. O.
Czy to, że jesteście firmą z Polski, ułatwia kontakty handlowe, czy raczej nie? Jesteście anonimowi, a tylko na przykład pokazujecie jakość swoich produktów?
I raczej bym powiedział, że pokazujemy jakość swoich produktów, a bardziej jesteśmy anonimowi, bo niestety to w większości przypadków jest sprzedawane za granicą, głównie dystrybuowane pod marką tych dystrybutorów, którzy od nas kupują ten towar. No, nie da się ukryć. Pomimo tego, że głównie zdobywamy tych klientów na wszelkiego rodzaju targach i tak dalej, i to znanych targach, tak jak we Frankfurcie nad Menem czy Mediolanie, gdzie już po prostu występujemy jako pod nazwą własnej firmy, no ale później dalej już do tego indywidualnego klienta już jest ciężej się przebić z własną po prostu marką.
Dlaczego tak jest?
No ja bym powiedział, że to jest głównie przez to, że ci, którzy ten towar sprzedają, no one, te firmy tam istnieją już od lat, prawda? I to ciężko po prostu się przebić. To wymaga i czasu, i dużych nakładów w moim przekonaniu, gdzie z nakładami jest różnie.
Kiedyś polska porcelana, polskie szkło miało swoją markę, to nie ulega wątpliwości i z pewnością i dla pana to jest też takie dosyć istotne tło. A z jakiego kraju pochodzi największa konkurencja?
No co ja mogę powiedzieć? Wiadomo z jakiego. To są Chiny i koniec, nie? Niestety, dzisiaj głównie też się stawia na cenę, na taniość. No i niestety ta tania produkcja głównie jest tam. W związku z powyższym nam się trochę ciężko też, no jakby to powiedzieć, konkuruje, prawda? No, znamy tutaj historię naszego przemysłu materiałowego. No, chodzi mi o przemysł dziewiarski w Łodzi i tak dalej. No niestety przegrał z tą konkurencją, prawda, chińską.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Był to pan Krzysztof Cieślak, właściciel Huty Szkła Gospodarczego i Artystycznego Finezja w Wolborzu, to niedaleko Piotrkowa Trybunalskiego. A o komentarz w temacie Polski biznes nie zna granic poprosiłem Małgorzatę Bonikowską, prezes Ośrodka Dialogu i Analiz Think Tank i Fundacji Centrum Stosunków Międzynarodowych, zresztą częstego gościa telewizji Polsat. A teraz Muza FM.
Przez ostatnie dwie dekady Polacy w zasadzie mogli wykorzystywać swój dość duży rynek wewnętrzny. Polska jest 38-milionowym krajem, co w skali Unii Europejskiej nie jest rynkiem małym. Kraje takie jak Estonia, Łotwa, Litwa znacznie wcześniej myślały o ekspansji zagranicznej, właśnie ze względu na to, że są malutkie. Myśmy ten poziom osiągnęli dopiero po jakimś czasie, po wejściu do Unii Europejskiej, ponieważ w 2004 roku rynek europejski stał się takim naturalnym rozszerzeniem możliwości ekspansji dla polskich firm. To nie jest w pełni to samo, co taka ekspansja zagraniczna poza Europę, dlatego że z Unią Europejską nas wiąże bardzo dużo rzeczy. Między innymi mamy możliwości działania na całym rynku europejskim bez konieczności rejestracji firmy. Mamy praktycznie to samo prawo, nie mamy ceł wewnętrznych pomiędzy krajami Unii Europejskiej. No więc, krótko mówiąc, jednolity rynek oraz swobody w Unii Europejskiej, takie jak swobodny przepływ osób, kapitału, ludzi i towarów, powoduje, że w naturalny sposób w 2004 roku Polska i polskie firmy zyskały szersze możliwości rozwojowe, a więc ta ekspansja w sposób naturalny oznaczała przede wszystkim szukanie partnerów, sprzedawanie, a nawet pewne inwestycje w Europie Zachodniej. I tak jest do dzisiaj, że to Europa, Unia Europejska, te 27 pozostałych państw, to jest nasz główny kierunek relacji gospodarczych, ale ponieważ w tym czasie nastąpił kryzys światowy gospodarczy, który bardzo mocno dotknął strefę euro, a nasz rynek wewnętrzny polski się stopniowo nasycał, no to od paru lat mniej więcej polskie firmy zaczynają intensywnie rozglądać się również poza Europę. Oczywiście w sposób taki bezpośredni to oznacza przede wszystkim szukanie partnerów w bliskiej relacji, w bliskości geograficznej. Takim naturalnym rynkiem zawsze dla nas była Rosja i Ukraina. No i znowu od paru lat, ponieważ mamy właśnie na tym obszarze problem polityczny, to te relacje zarówno z Ukrainą, jak i z Rosją gospodarcze one nadal są, ale mocno osłabły. Te przedsiębiorstwa, które zaczęły handlować ze Wschodem, czy zdecydowały się na postawienie fabryk na Ukrainie, no odczuwają dzisiaj mocno ten problem polityczny, który tam jest. No i to powoduje, że tym bardziej rozglądamy się poza Europę i szukamy nowych partnerów, szukamy nowych rynków. Takim pierwszym punktem odniesienia dla polskiego przedsiębiorcy jest Azja, dlatego że Azja, a zwłaszcza Chiny, zostały mocno wypromowane, towarzyszą nam praktycznie cały czas, bo nie ma chyba możliwości przeżycia dnia, żeby nie natknąć się na jakiś chiński produkt. Więc myśli się mocno w tym kierunku, natomiast Azja nie jest łatwa z punktu widzenia polskich firm, ponieważ my mamy stosunkowo niewielkie doświadczenia na innych kontynentach. Ale Chiny to jest taki rynek, który został również mocno wypromowany przez polski rząd. Podpisaliśmy partnerstwo strategiczne z Chinami, były wizyty i są prezydenta, rządu, podkreśla się wagę tych relacji, otworzyliśmy konsulat w Chengdu, w Seczuanie, mamy linię kolejową i bezpośredni taki pas transmisyjny z Łodzi do Seczuanu. No bardzo mocno Polska jako kraj stara się rozbudować te relacje z Chinami. Tyle tylko, że z Chinami mamy bardzo zły bilans handlowy, ponieważ nasz eksport do Chin Sześciokrotnie jest mniejszy niż nasz import z Chin, więc oczywiście to nie jest tylko polski problem. Wszystkie kraje mniej więcej mają to samo, tylko że w polskich warunkach ta relacja jest wyjątkowo niekorzystna, więc tym bardziej musimy podkreślać szanse eksportowe akurat na kierunek chiński. Natomiast warto pamiętać, że Azja to nie tylko Chiny, że jest co najmniej kilka innych rejonów w Azji, które mogą być równie atrakcyjne, jeśli nie atrakcyjniejsze z punktu widzenia polskich produktów i też Polski jako kraju. To jest rynek ASEANu, czyli 10 stosunkowo ciekawych, dużych państw, takich jak Indonezja, Malezja, ale zwłaszcza Wietnam czy Tajlandia. Wietnam jest interesujący, bo tam jest dużo polskich korzeni, dlatego że trochę Wietnamczyków studiowało w Polsce i oni mówią po polsku i to jest bardzo dobry przyczółek dla polskich interesów. Zresztą Wietnam jako kraj socjalistyczny do dzisiaj miał bliskie relacje z Polską z okresu socjalizmu i jest wiele osób w Wietnamie, które po prostu wie, co to jest Polska, było tam, pamięta, mieszkało kilka lat. To jest bardzo dobry początek dla wszystkich relacji biznesowych. Ale mamy też Indie, które są prawie tak dużym jak Chiny rynkiem, krajem demokratycznym, gdzie biznes może się rozwijać bardzo dynamicznie. Oczywiście, jak każdy rynek azjatycki, to nie jest łatwy rynek, natomiast polskie przedsiębiorstwa powoli uczą się funkcjonowania na rynkach dalekich i rynkach o innej kulturze.
Wydaje mi się, że już udało się wielu polskim firmom zdobyć te zagraniczne rynki. Jeśli już, to są to duże firmy, raczej duże firmy. Teraz jak dokonać tego, co udało się na przykład Niemcom? Ich małe i średnie przedsiębiorstwa bardzo czynne są na rynkach zagranicznych. Czyli jak dokonać tego kolejnego skoku, żeby ci mniejsi podążyli za większymi?
Mamy trzy możliwości. Pierwsza to jest, że korzystamy z internetu i zaczynamy wykorzystywać możliwości związane z e-handlem, czyli bez względu na to, gdzie jesteśmy, nie ogranicza nas geograficznie żaden rynek. Od razu, od początku i to może robić już startup. Myślimy o naszym produkcie czy usłudze, ale z produktem jest łatwiej, jako o produkcie globalnym. Jeżeli mamy rzeczywiście taki produkt, który jest wyjątkowy, pod pewnymi względami jest na niego ogromne zapotrzebowanie, to ono będzie z każdego miejsca na świecie płynąć i nie ogranicza nas dzisiaj ani transport, ani odległość, ani język. Poprzez internet można zorganizować wszystko, a dodatkowo i handel jest stosunkowo mało uregulowany, czyli nie ma ciągle jeszcze tylu barier. To powoduje właśnie możliwości związane z rozwojem nowych technologii, że każda dzisiaj firma, również najmniejsza, może stać się firmą działającą globalnie, zwłaszcza jeżeli chodzi o handel, bo jeśli chodzi o inwestycje, no to oczywiście to jest zupełnie innego rodzaju ruch wtedy biznesowy, decydujemy się na zainwestowanie w jakimś kraju, no i tutaj odległość geograficzna ma znaczenie.
Druga możliwość to jest przestawienie powoli tych firm, które były i są podwykonawcami dla firm niemieckich, produkują dużo komponentów, bądź po prostu całych produktów, które dzisiaj kupuje rynek niemiecki i potem reeksportuje, żeby przynajmniej w niektórych sytuacjach próbowały się zastanowić, gdzie te produkty trafiają i próbowały budować bezpośrednie relacje, wchodzić bezpośrednio na rynek. To jest możliwe, to jest oczywiście trudniejsze niż poprzez firmy niemieckie, które od dawna są osadzone na niektórych rynkach dalekich typu Afryka czy Azja, ale jest to możliwe i pewnie finansowo bardziej opłacalne. Natomiast część polskich firm po prostu tych relacji nie budowało nigdy, więc to jest dodatkowa taka bariera, że ciągle się wydaje łatwiej robić to przez pośrednika, ale z drugiej strony polskie firmy nie lubią pośredników. W związku z tym być może chęć właśnie lepszych marż i budowania krótszego tego łańcucha dostaw skłoni część tych dostawców na rynek niemiecki do szukania kontaktów bezpośrednich. No i trzecia możliwość to jest podążanie za większymi. Jeżeli duże polskie firmy takie jak KGHM w Chile, czy Azoty, Puławskie Azoty w Senegalu, czy Ursus w Etiopii dostają duże kontrakty i niejako można powiedzieć są już tam osadzonymi firmami, które szybko z tamtych rynków się nie wycofają, bo ich wiążą właśnie wielkie inwestycje, to jest to szansa dla mniejszych firm, żeby były poddostawcami, partnerami, przede wszystkim tych polskich firm działających już tam, a jak już tam raz się wejdzie, to poprzez współpracę z polską dużą firmą, która jest na obcym rynku, można zacząć na tym rynku pojawiać się częściej, szukać już innych też odbiorców i po prostu łatwiej wtedy na niego wejść. Jest trochę miejsc na świecie, w których są duże polskie inwestycje i duże firmy. W zależności od tego, jaki mamy produkt, czy jaką mamy usługę, warto to sprawdzić i podążać za dużymi.
Wspomniałaś o tym, że świat się skurczył poprzez internet, czyli te różnice kulturowe, można by powiedzieć, że zaczynają się zacierać. Natomiast no chyba jednak wciąż różnice kulturowe istnieją. I zastanawiam się nad tym, który z regionów świata, o których wspomniałaś, a może jeszcze nie wspomniałaś, byłby najbliższy nam kulturowo, polskim przedsiębiorcom.
Te czynniki okołobiznesowe, w tym różnice kulturowe, to jest ogromna bariera. Częściowo polskie firmy sobie nie zdają sprawy z tego, jak ona jest duża, dlatego że Polska jako kraj nie miała w swojej historii takich okresów, gdzie była bardzo aktywna w dalekich rejonach świata. Myśmy nigdy nie mieli kolonii jako kraj, nigdy nie działaliśmy w skali naprawdę globalnej, tak jak działali, nie wiem, Holendrzy, Brytyjczycy, Francuzi, Portugalczycy, Hiszpanie, czy nawet Niemcy. To powoduje, że my w kontekście tych krajów o ileś razy mamy mniejsze wyobrażenia o tym oraz też mniej kontaktów, żeby działać w takich rejonach świata, gdzie te państwa były w XVIII, w XVII, w XIX wieku. Czyli Zawsze łatwiej jest Francuzowi wejść do Afryki francuskiej, bo tam Francja była długo. Zawsze łatwiej Holendrowi wejść do Indonezji, bo tam Holendrzy mieli kolonie. Polacy w każdym miejscu na świecie są nowi. Na czym możemy bazować? Możemy bazować trochę na relacjach z okresu PRL-u, bo w okresie bloku wschodniego myśmy budowali wtedy, jako blok właśnie, relacje głównie z państwami socjalistycznymi czy sympatyzującymi z tym blokiem w Azji i w Afryce. Druga możliwość, drugi przyczółek to jest polska diaspora, czyli miejsce na świecie, gdzie jest stosunkowo dużo Polaków bądź ludzi polskiego pochodzenia. To są poza Stanami Zjednoczonymi takie miejsca jak Brazylia, jak Argentyna, jak Republika Południowej Afryki. Na pewno tam wtedy znajdziemy większe oparcie i wtedy te różnice kulturowe są niwelowane, bo no jest jakiś na miejscu ktoś, kto rozumie tę kulturę, a jednocześnie jest nasz, mówiąc kolokwialnie. Trzecia możliwość to jest szukanie właśnie obywateli tego kraju, którzy mieli jakiekolwiek związki z Polską, albo w Polsce studiowali i mówią po polsku, albo mają też jakieś relacje bądź przyjaciół. Jest takich miejsc na świecie trochę. To jest Wietnam, to jest Mongolia na przykład. Na pewno wtedy w tych krajach mamy dodatkowe ułatwienia i te różnice kulturowe się zmniejszają. Natomiast tak czy tak trzeba zawsze pamiętać, że w każdym kraju, nawet w Europie, te różnice są i w związku z tym pierwsza rzecz, trzeba wiedzieć, że one są. Znaczy uświadamiać sobie, że nie można myśleć tylko i wyłącznie o produkcie, o usłudze i o partnerze, i o biznesie, i o podpisaniu kontraktu, żeby to się udało. Europa jest bardziej zorientowana na zadania i bardziej oparta na prawie, więc można sobie wyobrazić, że wewnątrz rynku europejskiego te transakcje i te rozmowy biznesowe są szybsze, być może z naszego punktu widzenia efektywniejsze, no jest tych barier mniej. Na rynkach azjatyckich są dodatkowe elementy, które trzeba brać pod uwagę. To jest przede wszystkim czas. Tam inwestuje się nie tylko w relację biznesową, ale inwestować trzeba w ogóle w relacje. Czyli żeby wyszły nam transakcje, musimy z tymi ludźmi mieć nawiązany kontakt, musimy zainwestować, czasami są to lata budowania pewnej przyjaźni, pewnej więzi i dotyczy to Azji, ale dotyczy to też na przykład Rosji czy Ukrainy. W ogóle rynki wschodnie są bardzo relacyjne i trzeba pamiętać, że nie możemy ciągle rozmawiać tylko o biznesie. Musimy rozmawiać o życiu, musimy spędzać ze sobą czas, musimy się poznać. To jest dodatkowa wartość, która też buduje zaufanie. Zaufanie, które jest ważniejsze na rynkach azjatyckich niż przepisy prawne. Wręcz w Chinach, można powiedzieć, to, co jest zapisane w umowach, jest drugorzędne w stosunku do tego, jakie się ma tam relacje, kogo się zna i też na ile ta znajomość jest tam na miejscu efektywna. Druga rzecz obok relacji to jest pewna świadomość generalnie różnic społecznych i kulturowych wynikających z funkcjonowania innych społeczeństw. To jest na przykład Rozpoznanie, czego robić, a czego nie robić w rozmowach, w kontaktach, zarówno na tym etapie budowania wejścia za granicę, ale również na etapie już potem realizowania transakcji handlowych czy inwestycji. Jeżeli na przykład inwestujemy w produkcję w kraju azjatyckim, to trzeba pamiętać, że będziemy mieli pracowników z tego kraju, których mentalność, ocena tego, co jest dobre bądź złe, co jest właściwe bądź nie, co jest dobrym bądź niepożądanym zachowaniem, jest bardzo odmienna od naszej oceny. I oczywiście to jest bariera, z którą zmagają się wszyscy przedsiębiorcy, nie tylko z Polski, ale właśnie poprzez to, że są kraje w Unii Europejskiej, które na tych rynkach były znacznie wcześniej, to ci przedsiębiorcy z tych krajów mają to niejako bardziej wpisane w DNA, rozumieją to bardziej, chwytają to szybciej. Często zresztą ci przedsiębiorcy to są przedsiębiorcy któregoś już pokolenia. To jest kontynuacja często tradycji rodzinnej, tak jak na przykład w Holandii czy w Wielkiej Brytanii. A więc ta wiedza o tych rynkach i o tej mentalności, i te relacje są też przekazywane z ojca na syna. My tego wszystkiego nie mamy. Ale warto pamiętać, że te czynniki okołobiznesowe, które czasami może, jeśli nie często, może przesądzić w ogóle o tym, czy ten biznes nam się uda, czy nie.
Była to Małgorzata Bonikowska, prezes Ośrodka Dialogu i Analiz Think Tank i Fundacji Centrum Stosunków Międzynarodowych. Jak usłyszeliście, rozmowa odbyła się w samochodzie. Można więc sobie wyobrazić, że jadącym za granicę, tam gdzie kierują się polskie firmy. I jeszcze jeden przykład biznesu, który z powodzeniem wychodzi za granicę. Pan Michał Zajezierski jest prezesem firmy Nowel Piekarnia Nowakowski, która jest obecna na polskim rynku od 4 pokoleń. W 2 halach produkcyjnych w podwarszawskim Legionowie wytwarza pieczywo zamrożone, zapieczone. Sprzedaje je w Polsce i także wysyła za granicę. Czy to, że Nowel Piekarnia Nowakowski jest firmą rodzinną, gdzie decyzje biznesowe podejmuje się omalże przy śniadaniu i kto wie, być może taka decyzja powstaje właśnie teraz, jest plusem czy minusem na przykład w rozwoju firmy za granicą?
Plusem jest duża elastyczność, szybkość podejmowania decyzji, no i osobiste zaangażowanie po prostu właścicieli w bezpośrednie zarządzanie tym przedsiębiorstwem.
Na jakich rynkach już jesteście obecni?
Głównie jest to region Europy Środkowej i Wschodniej, a jest to 9 krajów: Węgry, Chorwacja, Litwa, Rosja, trochę też Niemcy i Holandia.
Jak się domyślam, łatwo jest rozwijać biznes za granicą w tych krajach, do których nam blisko, a dalej to trudniej. Czy rzeczywiście trudniej, bo świat już jest dość zglobalizowany?
My widzimy, że bardzo dużo trendów w zasadzie jest światowych i przychodzi czy to z zachodu, czy ze wschodu do Polski bardzo szybko. W zasadzie widzimy też to, że te produkty się ujednolicają na świecie i myślę, że to też ułatwia gdzieś tam ekspansję międzynarodową i Właśnie sprzedaż na innych rynkach niż tylko Polska.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
I na zakończenie jeszcze poprosiłem do mikrofonu pana Andrzeja Ząbka, dyrektora Departamentu Bankowości Prywatnej w banku BGŻ BNP Paribas.
Ekspansja zagraniczna polskich przedsiębiorców to jest coś, do czego chcemy jak najbardziej zachęcać i myślę, że jesteśmy instytucją, która lepiej niż niejedna inna nadaje się do tego, żeby towarzyszyć w takim rozwoju, bo jesteśmy globalnym bankiem, który istnieje na wielu rynkach. Mamy znakomite rozpoznanie wielu tych rynków i możemy pomóc polskim przedsiębiorcom na tych rynkach zaistnieć. Ja zajmuję się akurat bankowością prywatną, tak, także pomagamy pomnażać majątek najzamożniejszych Polaków. I tutaj w tym obszarze też ta ekspansja zagraniczna się właśnie materializuje, dlatego że widać, że termin dywersyfikacji, również geograficznej, nie jest obcy naszym klientom i coraz więcej osób patrzy, że jednak nie wkładamy wszystkich jabłek do jednego koszyka, tylko inwestujemy je, rozkładając różne akcenty.
Jak to się odbywa?
No i widzimy też postępujące zrozumienie, dlatego że polski rynek to nie jest jedyny rynek na świecie, gdzie warto zaistnieć i że są różne inne ciekawe rzeczy, które być może nas omijają. Na przykład, nie wiem, Warszawska Giełda Papierów Wartościowych w dzisiejszym swoim rozmiarze jest mniej więcej tak duży to kapitał jak kapitalizacja firmy Starbucks na giełdzie w Nowym Jorku. Więc jeżeli się skupiamy tylko na tym jednym rynku, to naprawdę coś nas omija. Także my zachęcamy do tego i pomagamy odczarować ten rynek zagraniczny.
Był to pan dyrektor Andrzej Ząbek, bank BGŻ BNP Paribas. Wszystkich gości nagrałem podczas serii warsztatów w całej Polsce dotyczących rozwoju polskich małych i średnich firm za granicą. Spotkania odbyły się już w Lublinie, Rzeszowie i Łodzi, będą jeszcze we Wrocławiu i w Gdyni. Tak więc do zobaczenia i do usłyszenia. Paweł Oksanowicz, dziękuję bardzo. A w Muze FM wracamy teraz do grania.